Hej, my jeszcze szybko tą drugą część nagrywamy, to w ogóle jest minuta różnicy, bo jednak Bandicam pozwala na te 10 minut. No dobrze, to szybko nagrywamy. Tu jest dalszy ciąg. O, dostałam nowy prezent, dziękuję. Dobra, to szybko, szybko, bo Kaja będzie musiała zaraz jechać. Jestem w ogóle cała... Buty za 1800 skarbców. No szalejesz, no dziękuję, no bardzo.
Piękne.
Ale weź tyle nie wydawaj, okej? No to twoje, no... Dobrze się z tym czuję, bardzo dziękuję, ale po prostu... Pozdrawiam Karol G, Kela 2005, Kela 2005, DPP 165, Suzy 405, Mrówka 736. Pozdrawiam i bardzo dziękuję. A my sobie z Kają selfie zrobimy. Selfie z odcinka. Pewnie będzie.
Będzie potem na MSP.
Tak. Dziękuję za włosy. Naprawdę świetne. Znowu selfie z odcinka.
Widać mój tatuaż.
Tak, Kaja ma tatuaż z linią. Piękny.
Z Monte. Ja!
Nie, dziękuję. O, dziękuję.
Polowałyśmy na to.
O, dziękujemy. Wow. No bardzo ci dziękuję. Wow.
No my fanki Igrzysk Śmierci.
Tak, bardzo dziękuję. Wow, dziękuję.
Dziękuję, ja dziękuję, bo ona dziękować nie umie.
<laughs> O, dziękuję za sukienkę. Świetna jest. Nie lubię sukienki. Ale niestety jest. O, ej, to w miarę okej wygląda. Dziękuję za buty.
Ładnie buty to wyglądają.
Mhm. No, tylko jeszcze
Ale cały zestaw jest śmieszny.
troszkę tylko.
Troszkę? Nie wiem.
Dziękuję. Pozdrawiam oczywiście, no. Dziękuję. Jedna kitka. Ja kitek nie noszę na real, ale dobra, w MSP jest okej.
12 lat, kiedy jej zrobiłam kitkę na tak zwany odwal, a ona uznała, że jest piękna.
Tak. Pozdrawiam Selenka 3003 i pozdrawiam Nati Mati 1212. Pozdrawiam!
Puszczam oczko.
Dziękuję za kolejną sukienkę. A to jest ładna, fajna kolor.
No.
No. To ostatni prezent. Dziękuję, piękna bluzka. I wreszcie będzie wyglądać normalnie. Dobra, ja się szybko przebiorę, będę cała unikatowa. Dobra, może Kaję jakoś przebierzemy za chwilkę.
Wyglądam dziwnie.
Też tak uważam, ale dobra.
Ej, ale ty wyglądasz dziwniej.
<laughs> Dobra.
Wiesz.
Dużo rzeczy, no od was. Ta cała strona, oprócz tych dwóch rzeczy, jest od was. Wow. <laughs>
Oprócz tych dwóch rzeczy, czyli że kapelusik i tak.
Creepery.
No. No normalnie sukienka z IS-ów ja po prostu glebną.
Dobra, high five. No ja też, no wow, no dziękuję, kocham cię.
Dziewczyna igrająca z różowym ogniem.
Zobacz, mam jak to fajnie widać. Ha, ha, ha.
No wyglądasz znośnie. W końcu.
Ale okulary są świetne, wow, to jest unikatna warstwa. Mam chyba białaczkę. Love. Dobra, ubiorę na szybko ten zestaw, który dostałam od Valerii 2321. Nie pomyliłam się? Ja nie patrzyłam. Chyba się nie pomyliłam.
No
Dobra. Mam tu straszne lagi. Szybciej.
chciałam tylko napomnieć, że bójcie się, bo następny odcinek też będzie nagrywać ze mną.
Chyba polubiliście, więc nie? W ogóle piszcie w komentarzach, zapraszam do subskrybowania, łapki w górę. No i komentujcie. Nie. No komentujcie.
Bo my takie nienormalne.
To nie wcale. Ha, ha, ha.
Dobra.
Szybciej. No dobra. Muszę zdjąć jeszcze oskę. W ogóle jak ten nazwy. Znowu pozdrawiam Gabrysia Szopce.
My bardzo lubimy słowo hashtag. Nasze uzależnienie. My po prostu mówimy do wszystkiego hashtag. Nawet czasem mówimy hashtag, hashtag.
Dobra, jeszcze szybko, szybko, szybko te włosy. Dobra. Dziękuję za ten komplet. Pięknie, pięknie, pięknie. Dobra, teraz się Kaja szybko przebiera. Szybko.
<laughs> Znasz takie słowo?
Ja też nie. Jak się będzie chciało wam oglądać te dwa połączone odcinki, to serio szacunek, bo będą trwały około 20 minut. Bo to już
No. Nieważne.
Dobra, jutro też będziemy nagrywać prawdopodobnie mega prezenty, więc prosimy o jakikolwiek prezent, chcemy dobić do 10 stron.
Dobra.
No. I zapraszam do przesyłania na około 10% x3.
Jest to
<laughs> A wam jak się podobają odcinki właśnie z ok, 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 ok.
Bo ja jestem oko.
No.
Może jestem oko to 10%, ale jedno oko to 10%, więc to jest teraz... Weźcie się matematyka!
No, dobra, no. No, przepraszam, że wszystkim nic nie mówiłam, ale dobra. No my już będziemy kończyć. Potem... No. Jutro dostaniemy te prezenty, potem ja w międzyczasie jakiś nagram poradnik, jak szybko wbić level, bo jedna osoba mnie o to prosiła. Dobrze, to chyba już kończymy. Bardzo dziękujemy za wszystkie prezenty.
Ja bardzo dziękuję za sukienkę.
A ja bardzo dziękuję za sukienkę. No.
Bajo!
No i chyba tyle. Zapraszam do subskrybowania, do dawania łapek w górę, bo łapki właśnie, no komentowania.
Komentowania.
Myślę, że odcinki z Okok przypadną Wam do gustu, bo może być ich dość dużo. Dobra. Babki nas zawsze łapią. No jest okejka. No, dobra. To do następnego odcinka, bajo. Pamiętajcie, ten jest połączony z trzecim, to jest druga część trzeciego odcinka.
Bajo, bajo.
No dobra. No dobra, zaczynam nagrywać. No i pa, pa. Pozdrawiam.
Bajo, bajo.